W filmie o grach wyścigowych przedstawiłem Wam różne mechaniki oraz zabiegi, dzięki którym możemy odpowiednio dostosować prędkość naszego pojazdu lub być bardziej świadomi co do trasy, jaką musimy jeszcze pokonać. Nie jest to jednak jedyna kategoria gier, która daje graczom różne podpowiedzi, a więc dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak gry podpowiadają nam w temacie tego, gdzie się znajduje nasz przeciwnik. I nie chodzi mi tutaj o minimapę czy znaczniki nad ich głowami, zapraszam do oglądania. Zacznijmy najpierw od podstawowej techniki stosowanej przez większość pierwszoosobowych strzelanek, a więc hitmarkery. Są to oczywiście te oznaczenia, które pojawiają się na naszym celowniku albo w okolicach środka ekranu naszej gry. Mają one zazwyczaj kształt X, a ich wielkość jest czasami zależna od obrażeń, jakie zadamy naszym przeciwnikom. Dla przykładu w Battlefield cztery hitmarkery pojawiają się przy każdym rodzaju trafienia przez nas wroga. Skutkuje to tym, że nawet nieświadome strzelanie w miejsca, gdzie nie mamy tak dobrej widoczności, może nam dać informację, że wrogi żołnierz się tam znajduje. Wiele razy miałem taką sytuację, w której rzucałem granatem w miejsce, co do którego nie miałem pewności, czy inni się tam znajdują, a pojawiające się na ekranie hitmarkery dawały mi jasną odpowiedź. Podobną funkcję sprawują w tym przypadku różnego rodzaju wyrzutnie rakiet lub granatów. Możemy wystrzelić rakietą w niepewne miejsce, a w zamian otrzymamy informację co do tego, czy mamy się tam spodziewać przeciwników. Hitmarkery to również mocna podpowiedź w temacie trafiania przez nas wrogów, gdy znajdują się oni w pewnej odległości. Jeżeli jesteśmy świadomi obrażeń, jakie zadaje broń trzymana przez nas w rękach, jesteśmy w stanie po ilości wyświetlanych po trafieniu hitmarkerów określić, ile zostało przeciwnikowi zdrowia, co pozwoli na mniej lub bardziej agresywną grę, jeżeli zdąży się on nam schować. I o ile wydaje się to niepraktyczne w trakcie rozgrywki, to zapewniam Was, że wielu graczy nieświadomie praktykuje takie metody w grach, w których obecne są hitmarkery. Niektóre gry poszły nawet o krok dalej, dając nam pełną informację o tym, ile nasze działanie zadało zdrowia przeciwnikowi. Dla przykładu w Battlefield jeden każde trafienie wroga jest rejestrowane na naszym ekranie w postaci punktów dodawanych do naszego wyniku. Tutaj mamy podobną sytuację, co w przytoczonym wcześniej przykładzie z hitmarkerami, ale ma ono o wiele większe oddziaływanie. No bo jeśli rzucimy granat i zobaczymy, że za zadane obrażenia dostaliśmy więcej niż sto punktów, oznacza to, że w danym miejscu znajduje się więcej niż jeden przeciwnik. W Battlefieldzie jeden bardzo często miałem takie sytuacje, w których otrzymywałem ponad dwieście punktów za zadane przeciwnikom obrażenia. Kiedy to się działo, z automatu zasypywałem dane miejsce na mapie granatami i różnymi wybuchami, ponieważ wiedziałem, że jest tam co najmniej kilku wrogów. To jest bardzo naciągana teoria, ale być może ta informacja o ilości zadanych obrażeń wpływa negatywnie na spam granatami w takich grach.
Informacja w formie punktacji o zadanych obrażeniach może też skłaniać graczy do zaprzestania strzelania do wroga, który znajduje się w dalszej odległości. Mówię tu na przykład o sytuacji, w której widzimy gracza biegnącego z jednego miejsca do drugiego. W przypadku trafienia go, jeśli zadane mu obrażenia będą niskie, może to działać na nas zniechęcająco i możemy mu dać nadal żyć. Nie jestem w stanie zliczyć sytuacji, w której udawało mi się przeżyć, ponieważ strzelający do mnie przeciwnik znajdował się w zbyt dalekiej odległości, aby móc mnie skutecznie zranić. Być może to jego poddawanie się było powodem, dla którego moja gra trwała dłużej. Ale te przykłady, o których wspomniałem wam przed chwilą, umywają się wręcz do tego, co wprowadziła do siebie gra Fortnite. Mowa tutaj o wizualizacji efektów dźwiękowych, która zrewolucjonizowała sposób, w jaki gramy w omawiany tytuł i w sumie to zmieniła go nieodwracalnie. Ale jeszcze zanim przejdziemy do wspomnianej wizualizacji, opowiedzmy sobie o przeszłości tej gry. Chodzi mi tutaj o to, że praktycznie od początku dostawaliśmy w niej informacje za każdym trafieniem w postaci ilości zdrowia, jaką zabieraliśmy naszemu przeciwnikowi. Od pewnego momentu byliśmy nawet informowani o zniszczeniu osłony u przeciwnego gracza, a to za sprawą efektu dźwiękowego. Twórcy Fortnite doszli jednak do wniosku, że należy jeszcze mocniej ułatwić ich grę, dlatego dodali do niej wizualizację efektów dźwiękowych. Po włączeniu jej w ustawieniach wokół naszego celownika pojawi się okrąg, który będzie ukazywał się za każdym razem, kiedy wokół nas pojawi się jakiś dźwięk. Każdy z nich jest rozróżniany, a to za sprawą ikony, jaka pojawia nam się na ekranie. I teraz ciężko mi znaleźć choćby jedną osobę, która nie miałaby tego włączonego. Ten efekt jest najbliższy spośród wszystkich, aby nazwać go mianem widzenia przez ściany. Działa on jak taka podpowiedź w kwestii tego, z której strony strzelają do nas przeciwnicy albo w jakim kierunku się oni poruszają. Teraz zamiast wsłuchując się dokładnie w każdy wydany przez kogoś dźwięk, wystarczy patrzeć na kółko, a więc Fortnite został przez to znacząco ułatwiony. I po drugiej stronie od tych wszystkich gier z podpowiedziami znajduje się na przykład seria Counter Strike. Bazując na najnowszej odsłonie, a więc C S dwa, nie mamy w niej ani hitmarkerów, ani żadnych okręgów o dźwiękach, a nawet w trybach rankingowych nie dowiemy się do czasu zakończenia rundy, ile zdrowia pozostało naszemu przeciwnikowi. I co prawda mamy tutaj na przykład krew, która wylewa się z graczy po trafieniu, albo kule po dziurach, które zostają po nietrafionych strzałach. Nie uważam tego jednak za podpowiedź w znaczeniu tego słowa takim, jakie przybrało ono w tym materiale. Bardziej określiłbym to jako taki efekt wizualny, który należy traktować bardziej zbiorczo.
C S dwa to jednak inna od pozostałych gier pozycja. Mecze w niej są w większości podzielone na rundy, dlatego informacja w formie hitmarkerów o trafieniu wroga mogłaby być zbyt znaczącą podpowiedzią. Nie przeszkadza to w żadnym stopniu w czerpaniu z tej gry przyjemności, chociaż wielu graczy nie będzie jej czerpać z powodu załamania się rynku, jakie się obecnie odbywa. Temat podpowiadania nam przez gry w kwestii tego, gdzie znajduje się nasz przeciwnik, staje się coraz częstszym zjawiskiem. Jest to według mnie spowodowane tym, że obecnie wydawane tytuły starają się być grami prostymi i schematycznymi, aby gracze nie zniechęcili się poziomem trudności, ale jednocześnie nie znudzili się brakiem zawartości. Być może nie jest to jeszcze taki poziom, aby móc powiedzieć, że obecnie wydawane strzelanki to prowadzenie graczy za rękę. Chciałem jednak pokazać Wam w tym filmie, że te oznaczenia na ekranie, jakie pojawiają się przy naszym celowniku, mają spory wpływ na to, w jaki sposób gramy w różne tytuły. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału i zapraszam do zobaczenia innych. Do następnego i cześć!